Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj od rana na wysokich obrotach. <clears throat> Mamy pierwszy dzień po świętach. Wczoraj lany poniedziałek. A dzisiaj z grubej rury ma popadać, ale to dosłownie ma popadać gdzieś koło dwudziestej. O ile prognozy się sprawdzą, to gdzieś będzie deszczyk prognozowany w okolicach godziny dziewiętnasta dwudziesta. Już ja to powiedzmy godzinkę przyspieszyłem. Więc yy, pierwsze co, rzepak. Rzepak, no nie, nie mówię tutaj o regulacji, chociaż to za chwilę. Yy, rzepak, później yy, te pierwsze pszenice, które były siane w pierwszej kolejności, yy, będzie tam jakieś sześćdziesiąt hektarów do zrobienia, czyli dwa opryskiwacze. Yy, tam już kolanko uciekło. <clears throat> Ale o tym to na pszenicy, skupmy się na rzepaku. No rzepak już powinien być też dawno zrobiony, ale no pogoda nie było po prostu kiedy. Wczoraj w lany poniedziałek można było robić, no ale dajmy, yy, dajmy też troszkę spokój, tak? Można było zrobić po, yy, po święcie wieczorem, ale, ale myślę, że, że nie tędy też droga, tak? Dzisiaj co prawda jest wiatr, nie jakiś specjalnie uciążliwy, duży, ale jest. Wczoraj było bezwietrznie. Yy, no ale pracujemy wtedy, kiedy, <clears throat> kiedy możemy i w jakich warunkach najbardziej optymalnych. Dzisiaj można powiedzieć, że to są warunki optymalne na dzisiejszy dzień. Wziąłem się właśnie za rzepak, bo tak jak mówię, ma coś później popadać. Tomek z tatą i znajomymi pojechali, będą zbierali kamienie pod jęczmień, bo są, jest, jest kilka bardzo dużych kamieni, więc trzeba je najpierw zebrać. Później jeszcze uprawkać, tam doprawka tych, tych kawałków, tych górek kultywatorem. No i na koniec dnia, jak się uda, to przeczepię się pod rozsiewacz i, i wysiejemy nawóz pod, pod jęczmień. A, a rzepaczek, rzepaczek, tak jak mówię, no jest to już ostatni moment, można powiedzieć, bo mamy pąk na wierzchu, tak? Mamy pąk na wierzchu, jakby to nie przeszkadza w regulacji, bo regulując teraz rzepak, no jeszcze bardziej go stymulujemy do tego, żeby więcej tych bocznych, bocznych pędów wypuścił, ale ze względu na temperatury, niskie temperatury, ten rzepak też nie sadził jakoś specjalnie do góry, tak? Zapas azotu miał w postaci R S M-u i saletrosanu. No saletrosan, tutaj mamy formy szybko działające, więc powiedzmy, że na te pierwsze potrzeby ten rzepak miał. Miał co, co chciał. O, tak to, tak to ujmę. No a później mamy formy amidowe, też było zimno. Te formy tak szybko się nie przekształcały w glebie. Kilka, kilka dni cieplejszych, ale to można chyba na palcach jednej ręki policzyć, <clears throat> gdzie ich było, więc, yy, więc ma on co jeść, nie, nie głodował, więc też nie strzelał w pęd. Yy, Wysokość myślę, że trzydzieści centymetrów, Plus minus dwadzieścia pięć, dajmy na to, uśredniając wysokość rzepaku, e, a, a przez to, że właśnie były niskie temperatury, on jakoś specjalnie w, w pęd nie walił, tylko y, powiedzmy, że <clears throat> stymulował ten swój rozwój poprzez wypuszczenie, wykształcanie nowych bocznych, bocznych pędów. Chwileczkę się zatrzymam, to właśnie zobaczycie, ile tych bocznych, nawet takich zawiązków zaraz przy, przy szyjce korzeniowej jest, jest nowo zawiązanych. I tak jak mówię, no jakby stricte regulacji nie robię, ale tak jak powiedziałem, wywalam wszystko to, co mam w magazynku. Już dosyć, dosyć zbierania, dosyć kitrania, bo to zostanie na, a to zostanie na pięć hektarów, a to zostanie na jeden, a to później nie będzie, a to szkoda jechać na pięć hektarów takim dużym opryskiwaczem. <clears throat> Wszystko to, co mam w magazynie w tym roku, po prostu wy, wypryskuję na rośliny. Nie mam żadnych sentymentów. <clears throat> Także nie zakupowałem nic w tym roku, jeżeli chodzi o grzybówkę czy regulację rzepaku, bo zostało mi z ubiegłego i jeszcze z poprzedniego. Mianowicie Toprex w dawce zero przecinek trzy, nie więcej. Nie ma jakby też tutaj dużo tej substancji aktywnych, dwóch substancji aktywnych. I słuchajcie, nie będzie on jakoś specjalnie stymulował. No niby zero przecinek trzy na jesieni do, do regulacji, ale tu mamy wiosnę, rzepak też już teraz temperatury do, przyszły, powiedzmy takie, no jeszcze nie powiedziałbym, że to są odpowiednie jak na, chociaż nie no, który dzisiaj w ogóle jest kwietnia, jedenastego kwiecień, no to też tragedii nie ma z tymi temperaturami. E, wczoraj, przedwczoraj czternaście, dwanaście, wczoraj czternaście, a dzisiaj szczerze wam powiem, że nie zaglądałem w termometr, tylko raz, dwa uzbroiliśmy jeszcze opryskiwacz w dyszę i wyruszyliśmy w, w rzepak, w rzepak. I do tego no oczywiście Cyperkil Max, czyli zwykły perytroid, do tego bor, do tego AgroSorb Folium, aminokwasy. Nie mam ani siarczanu magnezu, ani, ani innych odżywek. To, co mówię, to, co jest w magazynku, to, co było naskładowane, to wszystko jest w tym momencie i w tym roku wywalane, wypuszczane. Agros, aminokwasów idzie półtora litra, pięć, pięćdziesiąt mililitrów na hektar, jeżeli się nie mylę, tak, setka, a tu jest pięćdziesiąt, no pięćdziesiąt mililitrów na hektar cyperkilu, no i zero przecinek trzy Toprexu. Tak tutaj tym lecimy. No tak jak mówię, ja nie kupowałem w tym roku żadnych, żadnych środków ochrony roślin, znaczy nie, inaczej, nie żadnych środków ochrony roślin, tylko yy, Jeżeli chodzi o rzepak, tutaj to co miałem, to wyrzucałem. Już w tamtym roku też można było skorzystać i ja skorzystałem właśnie z tego Toprexu, z promocji w Toprexie, czyli tam promocja nazywa się Pryśnij Rzepak, Pryśnij Rzepak. Są też na inne uprawy ta sama promocja, z tym, że zboża, kukurydza i, i ziemniaki chyba, no i rzepak oczywiście. dziesięć procent zwrotu, wystarczy też się za, zarejestrować, być w klubie i tak jak powiedziałem przy, przy takiej mojej propozycji agro, ochrony rzepaku, nie ma co się zastanawiać. Usiąść, dosłownie kilka minut to trwa, zarejestrować się i później to już jakby samo się nalicza. Nie trzeba siedzieć z tymi fakturami, wbijać, tylko, tylko te promocje naprawdę się same naliczają. No, było nie było, dziesięć procent drogą nie chodzi, nie? No, więc każde, każdej ilości, słuchajcie, ja w tamtym roku yy, przy piętnastoprocentowym rabacie yy, uzyskałem sześć tysięcy zwrotu, no, na konto, tak? Czy tam na, na, na yy, jak to się nazywa? Na, na konto klubowe, o tak to, tam gdzie się zarejestrowałem, po prostu sześć tysięcy w punktach można to było wykorzystać w, w postaci, nie wiem, kart podarunkowych, w postaci e, czy w postaci karty przedpłaconej. Tą kartą można wszędzie płacić, nie można z niej pieniążków wyciągać, ale wszystko można nią płacić, zakupy czy coś, także taka promocja, łup kartę żonce, czy, e, czy sami gdzieś tam jedziecie coś kupywać, można taką kartą e, płacić. Albo, albo bezpośrednio, jeżeli się nie mylę, to też można bezpośrednio pieniądze zwrot na konto i dziękuję, do widzenia, bez żadnych kart. No to ja wydałem dwadzieścia chyba sześć czy, czy, czy ileś tysięcy, no dwadzieścia sześć, a pięć, pięć chyba sześćset albo pięć osiemset miałem zwrotu. No to, no kurczę, no, no wiecie, było, a nie było. To jest naprawdę bardzo, bardzo duży upust rabat, no. Jeszcze przy, przy dawce zmniejszonej to już wychodzi naprawdę bardzo dobra, bardzo dobra cena za takowy zabieg. Także warto, warto teraz yy, troszkę poświęcić czasu na to, żeby, żeby taką promocję, z takiej promocji skorzystać. Ale wiadomo, jeżeli są jakieś składaki, robić też składakami, nie, nie bawić, nie, nie, nie kupować. Ja mówię, to co jest, wywalić. Tyle substancji poszło wek bokiem, jakoś dajemy radę, żyjemy bez nich. Chloropiryfos teraz powinien iść, trudno, nie ma chloropiryfosu, więc lecimy zwykłym perytroidem. Nie jeden, nie dwa, no to trzy razy trzeba będzie jechać. No i no, no to trudno, no co zrobimy? No głową muru nie, nie przebijesz. I, i tyle, no. Bo wycofali triazole, też, też jakoś się żyje. Za chwilę, yy, za chwilę wycofają, znaczy już jest wycofany, jeszcze można stosować, ale już jest wycofany.
Prochloraz, wywalać go z magazynu, nie, nie, nie kitrać i tyle, będzie coś innego. Mm, już, już nowe substancje powstawały, powstają i powstały, choćby, choćby na walkę z, ze słodyszkiem w rzepaku, na opadanie płatka. Wiem, że tam Bayern coś nowego wymyślił, jest nowa substancja na, na tę dwójkę od, od Cortevy, jeżeli dobrze pamiętam, tak. Także no, powoli, powoli ten, ten czas rejestracji niestety to jakby zabija, myślę, wszystkie firmy. Ale powoli, powoli gdzieś tam to wszystko dojdzie. No także mówię, no rzepak wygląda bardzo ładnie, nie ma tutaj co, co się czepiać, nie ma się do czego przyczepić, o tak powiem to. I tyle, no i trzeba, trzeba jechać, robić swoje, czekać na pogodę. No już teraz jak opryskiwacz będzie przyczepiony, no to, to tylko z pszenicy w rzepak, z rzepaków w pszenicę, jeszcze po drodze chwasty kukurydza, chwasty pszenica, chwasty groch, no później te dwójki, opadanie płatka. Mamy dzisiaj jedenastego maja, wróć jedenastego kwietnia, nim się nie obejrzymy, a rzepak zaraz za miesiąc będzie kwit. Myślę, że na tego, tego dziesiątego, może nawet na majówkę już, już będzie, już będzie kwit. On momentalnie wystrzeli, pączki już są, wystarczy, żeby tylko podrósł i może, może już pąki rozwijać i, i, i tak na dobrą sprawę, jeżeli będzie, będą odpowiednie temperatury, to będzie sobie spokojnie tutaj kwitł. Dobra, to tyle na chwilę. E, Jeszcze usłyszymy się na innych plantacjach, bo oczywiście nie tylko ta jedna jest u nas rzepaku. W tym roku troszeczkę więcej rzepaku jest zasiane z powodu, no, takiej dzierżawy, którą w tamtym roku przejęliśmy i tam rzepak powstał, po, został posiany i, i powiem wam, że na razie wyglądają te rzepaki, a jeszcze, jeszcze, jeszcze sekundka, tutaj rzepak oczywiście wysiewany, wysiewany tempem, uprawa bezorkowa, czyli kultus karier i, i tempo, i zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I powiem wam tak, ze striptilla rezygnuję, to mówię, dziś mam takie przemyślenia. Ze striptilla rezygnuję z tego względu, że ma, jest ogromny problem z ślimakami w striptillu. Ta słoma zostaje, nie ma co zrobić z tą słomą, te ślimaki siedzą w tej słomie i, i wyżerają rzepak. Tutaj tego problemu nie mamy. Do usłyszenia na innych plantacjach. No a tak ładnie szło. Tak ładnie szło. Nawet troszeczkę wiatr, wiatr się uspokoił, chociaż teraz znowu zaczyna się wzmagać. Wyrzuciło mnie ze ścieżki, ty jechałem prosto i, i ściągnęło mnie bezpośrednio, to nawet dziwne, że do środka. Yy, przejeżdżałem i z R S M-em, i z, i z nawozem i zobaczcie. Łup dupa. A tylko dziewięćset litrów jest. Dosłownie dziewięćset litrów. No ale co, ciągnik wpadł w chlub i, i tył. Nie chcę, nie chcę jeździć do przodu, do tyłu, bo Bo za chwilę w ogóle nie wyjedziemy, nie wyciągniemy niczym. A zadzwoniłem po tatę, zaraz podjedzie pewnie ładowarką. E, no i co, no wystarczy, że pewnie mnie tylko szarpnie, no bo tu już, on tu już jest normalnie twardo. E, jak zwykle pewnie melioracja znowu do robienia. Ale widać, że tu jest mokro, bo, bo jest ciemny rzepak. O, no tu jest, tu jest ciapa, tu się chodzi yy, i normalnie wpada. I zobaczcie, ten rzepak, kurde, jest o, cały mokry. No on tu gnije. Po prostu, po prostu on tu gnije, ten rzepak w tej wodzie. O, zobaczcie. To jest normalnie zgnity rzepak. Tutaj ten, ten kawałek w tym mokrym, o. Tu nic, nic za bardzo z tego nie będzie. Zresztą taki widać całkiem inny kolor ma. Fioletowy się porobił. Ale ogólnie dalej wygląda to naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Nie ma co, nie ma co narzekać, nie ma co narzekać. A ten tam mały kawałeczek, o, tu już jaki piękny rzepak jest. No kurde, gdzieś tu, gdzieś tu musi być rynka przyciapnięta i nie ma innego wyjścia. No a tutaj już jak on to wygląda. Może uda się wyciągnąć jednego. O, urwałem go, ale korzeń jest ładny. O, proszę. Proszę, jaki piękny korzeń. Zobaczcie, jaki długi. No też on taki jest tutaj śmierdzący czy nie śmierdzący? Nie, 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 normalny. Mi się go urwało od, od tego, no ale no co, no idzie, idzie w pęd. Zobaczcie, ile tutaj tych bocznych, tak jak mówię, rozgałęzień. Miałem się zatrzymać, jak już koło siebie pryskałem. Ile tych bocznych rozgałęzień. Zimno i sam, sama naturalna regulacja. Zobaczcie, tu wszystko wychodzi samoistnie. No taki rzepak to z takim korzeniem to mu żadna tutaj susza nic nie zrobi. <clears throat> Może jeszcze jednego gdzieś tutaj uda się wydziabać. Yy, tutaj też jest rzepak siany normalnie tempo. Yy, uprawa bezorkowa i siew, i siew po prostu tempem. I powiem wam, że to wygląda w tym roku naprawdę, naprawdę kapitalnie. No co tu chcieć, no korzeń jak ta lala, rzepak piękny. No, jak, jak wody nie zbraknie, będzie wszystko ok. Kurczę, ta strona mi wpadła John Deere'ka i, i niestety trzeba, trzeba czekać na pomoc. Innego wyjścia nie ma. Także jeszcze, jeszcze jedna czy dwie plantacje yy, i dzisiejszy odcinek będzie gotowy. A tu właśnie jesteśmy na rzepaku Invigor Tuba, nowość w gospodarstwie. Yy, jeżeli chodzi o stajnię, to ona już została tutaj. Mieliśmy wcześniej jedenaście sześćdziesiąt pięć, która też wiernie plonowała. W tym roku postanowiłem wypróbować na dwunastu hektarach właśnie tę odmianę. No i powiem wam, że wygląda też bardzo dobrze. Mam nadzieję, że uda mi się wyrwać, bo tu mamy takiego bydolca dużego. O!
Obtrzepiemy. Tak się prezentuje ta odmiana. Zobaczcie, też jest mega już rozbudowana od samego dołu. No i to bardzo, i to bardzo. Także fajnie, naprawdę fajnie wygląda. Korzeń oczywiście gruby. Może nie było idealnie skrócony na jesień, bo te przegięcie, ta szyjka wygięta świadczy o tym, że no albo za mała dawka, albo nie ta temperatura. Ale ogólnie wygląda bardzo ładnie i jest mega rozbudowany. Naprawdę jest mega rozbudowany. Oczywiście pączek już jest na wierzchu, już jest odchylony. Taka dosyć chyba charakterystyczna cecha tej odmiany. Ma takie wąziutkie listki tutaj, tak poskręcane. Na innych odmianach tego nie widać, a na tej takie zwinięte troszeczkę w rurkę. Nie wiem, czy można twierdzić, że jest to jest to jakiś, jakaś objawa niedoboru czegoś. Ciężko mi jest określić, bo rzepak wygląda bardzo ładnie i te wszystkie listki tak mają, więc na całym polu raczej by to tak nie wyglądało. Yy... Być może, być może naprawdę jest to cecha, cecha odmianowa. I tu mamy te pierwsze liście, o zobaczcie, to wszystko jest tutaj yy, spalone przez R S M. Ogólnie wygląda zdrowotnie bardzo dobrze. Jak i sama plantacja. Tam od końca mamy troszeczkę zżartego przez ślimaki, więc tego nie będę, yy, nie, znaczy jak objadę, to może wam pokażę, ale naprawdę wygląda, wygląda bardzo dobrze. Lecę, bo yy, wiatr jakby nie ucicha, ani też się nie wzmaga, ale trzeba to skończyć dzisiaj jeszcze, tak jak mówię, regulacja przede mną, więc yy, to tyle, jeżeli chodzi o rzepak. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.